Halo, halo, witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy na to ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Dzisiaj Legia Warszawa zagra przeciwko Piastowi Gliwice. Dzisiejsze ustawienie Legii Warszawa na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z linią pomocy nieco przesuniętą do przodu.
A dzięki dwóm operującym bliżej bramki pomocnikom, wysunięty napastnik nie będzie musiał jedynie...
Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. No, bardzo optymistyczny. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźniej.
Piłka nie znalazła adresata i wyszła na aut. Grę wznowią rywale. Aleksander Sedlar. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Dziczek! No i piłka niestety leci wysoko nad bramką. Hamalainen, Krzysztof Mączyński, Cafu, Carlitos. Strzał, ale zablokowany. Ależ podanie, jest okazja. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Będzie strzelał? Dobrze, do przodu. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Mirosław Radović! No tu bramkarz nie miał wielkich problemów z obroną. Strzał z daleka. Patryk Dziczek. Dobra pozycja do oddania strzału. Czy będzie prowadzenie? Tak jest gol, ależ tutaj się zrobiło ciekawie.
To mógł być kluczowy moment spotkania. Teraz rywale będą musieli się przegrupować, zagrać zupełnie inną piłkę.
Jak widzimy w powtórce, nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Świetny strzał w samo okienko.
Spójrzmy na to z innego kąta. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. Cafu. Jodłowiec. Valencia. Mączyński dobrze ustawiony, przejmuje piłkę.
Szansa dla Legii. Hamalainen. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Mamy powtórkę i popatrzmy, jak znakomicie główkował.
Świetna sytuacja, bramka nie do obrony.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Patryk Dziczek. Pietrowski. Mak. Patryk Dziczek. Walencja. Mak. Nie ma gwizdka. Czy będzie dogranie w pole karne? Nie ma wątpliwości. Będzie rzut wolny.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Jest dośrodkowanie. Michał Pazdan nie patyczkuje się. Carlitos. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Cafu. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Patryk Dziczek. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Mateusz Mak. Gdyby to był celny strzał, prowadziliby. Christian Pasquato. Carlitos. Hamalainen. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Zdecydował się na strzał. Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Cafu. Mączyński. Piłka trafia w gracza z pola. Krzysztof Mączyński. Czy będą prowadzili? Gol, bramka! Zdecydowanie zasłużone prowadzenie w tym spotkaniu. Zespół przeważał w niemal wszystkich elementach.
Brakowało tylko przewagi bramkowej, ale doczekali się.
Oglądając powtórkę można powiedzieć, że znakomicie wyczuł to i bezbłędnie wykorzystał.
Tak, przeczuł niefortunną interwencję bramkarza i odpowiednio zareagował.
Legia Warszawa prowadzi w tym spotkaniu. Patryk Dziczek, Aleksander Sedlar, Walencja. No już blisko pole karne. No i mamy stratę piłki. Hamalainen, Christian Pasquato. Będzie strzelał! Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Ha! Jest groźnie, może strzelać! Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Mocne uderzenie z bliska, tak się strzela bramki.
Obrońca zupełnie zaskoczony, nie miał możliwości skutecznie zareagować.
Spójrzmy na to z innego kąta. Nieraz widzieliśmy pogoń za wynikiem przy dwubramkowej różnicy. Zobaczymy, czy i tym razem jest trzy do jednego. Tomasz Jodłowiec wspaniale przechwycił. Carlitos. Christian Pasquato. Szansa dla Legii. Klouszek. Zabrakło precyzji, dośrodkowanie wychodzi na aut bramkowy.
Tomasz Jodłowiec. Znowu celne podanie tego zawodnika. Sędzia kończy pie... Zapraszamy na drugą połowę spotkania. Jodłowiec. Może teraz ruszyć skrzydłem. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Carlitos. Cafu. Christian Pasquato. Już blisko pola karnego. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był na razie jego bardzo dobry występ, świetna bramka i między innymi dzięki jego wysiłkom prowadzą do przerwy.
Jest gol! Taki strzał! Z takiej odległości jestem w takim samym szoku jak bramkarz.
Ta bramka będzie przebojem podsumowania kolejki.
Mamy powtórkę kolejnej bramki. Jednostronne to spotkanie.
Rywale nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Ponownie celnie podaje. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Do kogo on centruje w polu karnym, tylko obrońcy przeciwnika. Hamalainen, Carlitos, Christian Pasquato, Klouszek. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Uderzenie. Gol! W końcu mamy przebudzenie. Może jeszcze nie wszystko stracone.
Nadal jeszcze sporo do odrobienia, zadanie z gatunku tych ekstremalnie trudnych, ale kto wie, nie takie powroty już widywaliśmy.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. cztery do dwóch. Cafu. Carlitos. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Patryk Dziczek. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Dobrze antycypował intencję podania. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Carlitos. Cafu. Kasper. Dobra okazja do oddania strzału. Wyczuł go bezbłędnie. Nie dał się oszukać.
Wspaniała obrona, widać tutaj było jego doświadczenie.
Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Valencia. Jędrzejczyk ładnie przecina. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Valencia. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Przejęli piłkę, popatrzmy. O, szkoda, nie udało się opanować piłki. Krzysztof Mączyński. Remi. Christian Pasquato. Carlitos. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Powrót po piłkę głęboko do linii środkowej. Cafu. Carlitos.
Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Dośrodkowanie może było dobre, ale nie ma komu go wykończyć. Piłka wyszła na aut bramkowy, za chwilę grę wznowi bramkarz. Trener wykorzystuje rezerwowego. Gwizdek sędziego, rzut wolny dla Legii. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Sebastian Szymański, Cristian Pasquato, ależ pechowe podanie i strata. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Groźnie, ale zdążyli na czas. Jakub Czerwiński. Dobre wybicie przez bramkarza. Carlitos. Cristian Pasquato. Carlitos. Aj, teraz strata. Cafu. Jest szansa. Cristian Pasquato. Dośrodkowuje. No piłkę odebrał i stracił. Sebastian Szymański. Szansa dla Legii. Niezgoda. Sędzia zagwizdał po raz ostatni w tym meczu. Legia.